Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Agnostic, a to jest mój gameplay na Lockdownie. Nabiję dzisiaj Moaba z M cztery. W sumie to nie do końca z M cztery, później będę musiał zmienić na G trzydzieści sześć C ze względów amunicznych. Używam celownika laserowego i o ile się nie mylę, to też kika do tego. Ale już zostawmy sprawy techniczne, porozmawiajmy o samej broni. M cztery to już jest legendarna broń, znana z wielu produkcji, lecz nigdy mi nie przypadła do gustu. Jak było tym razem. Broń jak broń, amerykańska, zwykła. Taka bez rasy tak naprawdę jak dla mnie. Nie ma rasy ta broń. Jak widzicie lub pewnie zauważyliście, gameplay leci od połowy. I to będzie moim kolejnym tematem. Otóż w pierwszej połowie grałem tak, jakbym naprawdę nie grał. Taki autopilot. Często mi się to zdarza niestety. Po prostu nie uważam nie nic. Gram jak gram, narzekam na to, że przeciwnicy używają lepszych broni i tak dalej. Jest to po części prawdą, lecz tak naprawdę Call of Duty nie opiera się na zwykłym strzelaniu. Nie, to, że umiesz lepiej strzelać od przeciwnika, nie wystarczy ci zazwyczaj do wygrania pojedynku. Przynajmniej nie do wygrania dwudziestu czterech pojedynków pod rząd. Oczywiście jasne, że im bardziej, im lepiej jest dostosowana broń do danej sytuacji, tym łatwiej tego przeciwnika jest zabić. Ale dobra, skoro nie o strzelanie chodzi, to co kryje się pod peleryną wygranej sytuacji? Otóż większą część sukcesu zawdzięczamy odpowiednim ustawieniem względem przeciwnika. I teraz, co przez to rozumiem? Dobra, spójrzcie na sytuację, która się wydarzy teraz. Strzeliłem mu w plecy. A co się wydarzy teraz? Specjalnie zeszłem troszeczkę niżej na schody, tak żeby przeciwnik nie widział całego mojego ciała, a jedynie górną jego część. Przez co trudniej było wycelować mu we mnie. Tak ogółem to nawet nie wiedział o mojej obecności w tamtym miejscu. A co robię teraz? Specjalnie uciekam od przeciwnika, żeby udać się w bardziej komfortowe miejsce dla mnie, tak, żeby on miał mniejsze szanse ode mnie. To ja mam przenośny radar i to ja kontroluję nad sytuacją.
Żeby nie zginąć, niepotrzebne jest ci F M G akimbo, a jedynie odpowiednie poruszanie się po mapie. Mapy w Call of Duty są specjalnie tak zbudowane, że co krok mamy jakąś barierkę, przeszkodę, coś, czym możemy się zasłonić. Trzeba po prostu odpowiednio korzystać ze środowiska gry. Powinieneś w każdym momencie zdawać sobie sprawę z tego, z której strony cię w danym momencie widać, z której strony można cię zestrzelić. Powinieneś unikać sytuacji, w których widać cię z paru stron, po prostu takich miejsc, w których nie możesz kontrolować całego obszaru dookoła siebie. A więc morał z tego jaki? Sama umiejętność celowania, strzelania jest bardzo przydatna, ale bez odpowiedniego poruszania się, bez analizowania całej sytuacji, bez umiejętnej diagnozy respów przeciwnika, nie zda ci się niestety na nic. Tutaj już mi pan z radia mówi, że MOAB ready for your go, a więc powoli będę kończyć ten odcinek. Ten wartościowy poradnik, z którego mam nadzieję, że bardzo dużo wyniesiesz. Mam nadzieję, że dzięki niemu twoje wyniki się polepszą. I mam też nadzieję, że uda ci się kliknąć tą łapkę oceniającą ten film. Taki mały sarkazm na zakończenie. Ho, ho, ho. Wynik końcowy czterdzieści pięć na dwanaście. No i dobra, to było tyle. Dziękuję za oglądanie i na razie. Cześć.